Poniedziałek, ósmego września, Krzysztof Domagała, zapraszam na sport. Broń Radom wygrała pierwsze spotkanie w tym sezonie Betclic trzeciej ligi. Piłkarze z Plant pokonali na własnym boisku Wigry Suwałki. Kibice z Plant aż siedem kolejek musieli czekać, żeby ich ulubieńcy wygrali pierwsze spotkanie w tym sezonie. W miniony weekend drużyna prowadzona przez Macieja Jarosza wygrała na Stadionie Miejskim w Radomiu z Wigrami Suwałki dwa do zera. Radomianie strzelanie rozpoczęli już w dwudziestej dziewiątej minucie, kiedy to do bramki trafił Francuz Sofiane Kiri, a w drugiej połowie wynik spotkania ustalił Adrian Dziubiński. Po rozegraniu siedmiu kolejek Radomianie z dorobkiem siedmiu punktów zajmują czternaste miejsce w tabeli. W kolejnym meczu Broń Radom zmierzy się na wyjeździe z Lechią Tomaszów Mazowiecki. Do tego starcia dojdzie w piątek dwunastego września o godzinie dziewiętnastej dwadzieścia trzy. Pierrot Czarni Radom zajęli drugie miejsce w turnieju Legend w Nysie. Dla wojskowych był to ostatni sprawdzian formy przed startem ligowych rozgrywek. Podopieczni Krzysztofa Michalskiego grę w Nysie rozpoczęli od starcia z reprezentantem Bundesligi zespołem K W Netzhoppers. Spotkanie było niezwykle zacięte i do wyłonienia zwycięzcy potrzebne było aż pięć setów. Czarni wygrali w tiebreaku osiemnaście do szesnastu, a całe spotkanie trzy do dwóch i awansowali do finału. W meczu o złoty medal radomianie zmierzyli się z gospodarzami zmagań zespołem P S G Stal Nysa. Niestety decydujące starcie było jednostronnym widowiskiem. Gospodarze pewnie wygrali trzy do zera w setach do dziewiętnastu, szesnastu i dwudziestu. Dla Pierrot Czarnych Radom turniej w Nysie był ostatnim sprawdzianem formy przed startem ligowych zmagań. Pierwszy mecz o punkty radomianie zagrają w najbliższą sobotę, kiedy to na wyjeździe zmierzą się z G K S-em Katowice. To już wszystkie wiadomości, które przygotowaliśmy na dziś. Teraz zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia.